Gastronomia jest jednym z większych sektorów polskiej gospodarki. To branża, która zatrudnia kilkaset tysięcy osób, realnie napędza rolnictwo i przemysł spożywczy. Restauracje, bary i kawiarnie wpływają na życie lokalnych społeczności, budują charakter miast i zwiększają ich atrakcyjność dla turystów. W Warszawie odbyło się spotkanie zorganizowane przez Ministerstwo Edukacji Narodowej w ramach projektu Porozumienie branżowe na rzecz kształcenia i szkolenia zawodowego, współfinansowanego z Europejskiego Funduszu Społecznego. To ogólny, międzysektorowy projekt, a tym razem jego działania zostały skierowane do środowiska gastronomicznego i kelnerskiego. Przedstawiono najnowsze dane dotyczące kształcenia zawodowego. W blisko tysiącu dziewięciuset szkołach uczy się około osiemdziesięciu dwóch tysięcy uczniów, w tym siedemdziesięciu dziewięciu i pół tysiąca w zawodach gastronomicznych oraz ponad dwa tysiące trzysta w zawodach kelnerskich. W wydarzeniu wzięli udział przedstawiciele ogólnopolskich organizacji branżowych, firm gastronomicznych i cateringowych, Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji HoReCa, a także branżowych centrów umiejętności i szkół zawodowych. Obecny był również wiceminister edukacji Henryk Kiepura.
Dzisiaj ważne spotkanie z branżą gastronomiczną. To jedno z wielu spotkań organizowanych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej realizującego projekt Unii Europejskiej. Dla nas bardzo ważna branża, ważna jest dla nas jakość świadczonych usług przez ten sektor naszej gospodarki. Jest również bardzo ważna współpraca z biznesem między Ministerstwem Edukacji Narodowej a sektorem przedsiębiorstw.
Branża gastronomiczna mierzy się z poważnymi wyzwaniami kadrowymi, które wpływają na jej stabilność i jakość usług. Największym problemem jest wysoka rotacja pracowników. Wielu zatrudnionych, zwłaszcza młodych, traktuje pracę w gastronomii jako zajęcie tymczasowe, co generuje stałe koszty rekrutacji i szkoleń. Dodatkowo na rynku brakuje wykwalifikowanych kucharzy, menedżerów oraz profesjonalnej obsługi, a sezonowość działalności w wielu regionach utrudnia utrzymanie stałych zespołów.
To trochę tak jak z modą, czy tak jak z przemysłem samochodowym, zdecydowana część rynku to będzie produkcja masowa. Z tym się musimy pogodzić. Co nie zmienia faktu, że mamy też Formułę jeden w, na rynku samochodowym, mamy wybitną modę i wybitnych mistrzów, mimo tego, że większość rynku to jest produkcja masowa i trochę analogicznie jak w gastronomii. My bardzo potrzebujemy ukonstytuować instytucję mistrza. Co to znaczy być kucharzem, szefem kuchni, cukiernikiem i piekarzem czy rzeźnikiem? Potrzebujemy szkolić mistrzów rzemieślników, ale ze świadomością, że realnie, manualnie to będzie margines rynku. Większość rynku to będzie prawdopodobnie rynek masowy, z czym bardziej lub mniej trzeba się pogodzić i po prostu dążyć do tego, żeby to był rynek masowy możliwie jak najwyższej jakości.
Eksperci zwrócili uwagę, że poprawa jakości kształcenia wymaga ścisłej współpracy szkół z sektorem profesjonalnym, zmian w programach nauczania oraz wdrożenia systemu mentorstwa dla uczniów, prowadzonego przez doświadczonych kucharzy, szefów kuchni i specjalistów.
Więcej praktyki, uzgodnienie światowych trendów, które obowiązują w tak zwanych krajach o bardzo rozwiniętej gastronomii, z których śmiało możemy czerpać przykłady.
Tam od dawna już istnieje rola mentorów zawodowych, czyli osób, które pełnią funkcję czy dyrektora restauracji, czy metra zarządzającego, czy szefa kuchni i dzielą się swoimi doświadczeniami z młodzieżą. Wystarczy skopiować pewne doświadczenia z Hiszpanii czy z Francji, gdzie znani szefowie kuchni odznaczeni trzema gwiazdkami Michelin potrafią tak przedstawić dany zawód, że rzesze całe idą do naprawdę nietanich szkół, aby kształcić się na poziomie zawodowym. W Polsce ciągle borykamy się z tym, że ci, którzy pójdą do szkół zawodowych, to są w cudzysłowie gorsi od tych, którzy pójdą do liceum. Temu faktowi trzeba przeczyć poprzez kampanie promujące przez znanych szefów kuchni, przez znane osobowości świata gastronomicznego, aby zachęcać coraz to nowe kadry młodzieży do szkolenia się w tym temacie.
Podczas dyskusji omówiono także możliwość promowania branży gastronomicznej szerzej, zarówno poprzez działania edukacyjne, jak i wsparcie praktycznej nauki zawodu. Wskazano, że gastronomia wymaga kosztownej infrastruktury i specjalistów, dlatego szkoły powinny mieć możliwość prowadzenia własnych punktów gastronomicznych, aby łączyć teorię z realnym doświadczeniem zawodowym.
Ścisła współpraca szkół z profesjonalistami i znalezienie formuły i promowanie jej ogólnopolsko na ścisłą współpracę szkół z kucharzami, szefami kuchni, restauratorami i hotelarzami, po to, żeby uczniowie w dużej mierze uczyli się praktyki adekwatnej i współczesnej. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt, uważam, nie mniej istotny, to to, że byśmy mieli świadomość, że edukacja gastronomiczna jest edukacją drogą, bo drogie są surowce, drodzy są eksperci, droga jest infrastruktura i sprzęt. Żeby w jakiś sposób kompensować te koszty, a uczniowie nie musieli ich ponosić i nie musiał ich ponosić budżet państwa, śmiem twierdzić, że nie będziemy mieli na to w przyszłości pieniędzy. Moim zdaniem warto jest promować takie postawy proprzedsiębiorcze, jeżeli chodzi o szkoły. Jeżeli szkoła w zależności od możliwości infrastrukturalnych mogłaby prowadzić firmę cateringową, zakład garmażeryjny, może piekarnię, może cukiernię, może masarnię, a może serowarnię, ewentualnie restaurację albo bistro, albo stołówkę, to jakakolwiek działalność gospodarcza szkoły, która pozwoliłaby rotować tą złotówką i ją co najmniej zwracać, a może i nawet pomnażać, tworzyłoby naturalny ekosystem, gdzie uczniowie widzieliby, w jaki sposób funkcjonuje biznes, a nauczyciele nie uczyli teorii i abstrakcji, a raczej praktyki.
Podczas spotkania wskazano także na potrzebę zmian w strukturze zawodów. Kucharz miałby rozwijać się jako technik menadżer gastronomii, zastępując tym samym technika żywienia i usług gastronomicznych, zaś absolwenci zawodu kelner kontynuowaliby naukę w kierunku technik menadżer restauracji.
Rola kelnera jest tutaj decydująca do tego, czy gość wróci do restauracji. Natomiast sam zawód, sama nazwa kelnera Myślę, że powinna już troszeczkę tak jakby się zmienić, bo dzisiaj mamy świadomość tego, że czasy są troszeczkę inne i kompetencje kelnera też już się zmieniają. A więc żebyśmy mogli liczyć na to, że młodzież skorzysta z tego zawodu i ten zawód będzie się dalej rozwijał, osobiście uważam, że należy zmienić nazwę na bardziej atrakcyjną. Dzisiaj nazwa powinna być takim haczykiem, ale też powinna odpowiadać rzeczywistości. Kwalifikacja kelner daje nam tylko określony czas pracy do może trzydziestu pięciu czterdziestu lat. Natomiast jeśli my wykształcimy w tej kwalifikacji menadżera restauracji, on się będzie nazywał menadżer restauracji, to będzie praca na całe życie, praca, która też doceni tego człowieka, praca też, która da możliwości większego zarobku. Taka osoba po zdobyciu takiej kwalifikacji będzie w przyszłości kształciła tych dzisiejszych kelnerów, studentów, ja bym tak to nazwał, bo dziewięćdziesiąt procent pracowników, którzy pracują na stanowiskach kelnerów, to nie są kelnerzy. A więc ktoś musi ich przygotować do tej pracy, żeby przynajmniej nie popełniali tych takich kardynalnych błędów, no, które widzimy bardzo często w restauracji.
Branża gastronomiczna zwróciła również uwagę, że od czasu pandemii sektor HoReCa nadal nie ma wystarczającej liczby specjalistów. Rozwiązaniem mają być między innymi branżowe centra umiejętności, które uzupełniają lukę edukacyjną i wspierają rozwój kompetencji.
Powstało kilkadziesiąt branżowych centrów umiejętności między innymi, a w samej branży HoReCa jest ich sześć, które też mają, mają za zadanie wzbogacić finansowo i kompetencyjnie ekspertów, którzy będą na przestrzeni najbliższych lat szkolić pracowników. Branżowe centra umiejętności są skierowane do tych ludzi, którzy poszukują pracy, a nie mają kompetencji, jak również do uczniów, którzy szukają czegoś nowego, czego w szkołach średnich, nawet wyższych nie mają. I te branżowe centra umiejętności mają wskazać takie kwalifikacje i przeszkolić tych uczniów, jakie są dziś potrzebne przedsiębiorcom w restauracjach, w hotelach, w ogóle na całym rynku.
Podczas spotkania przedstawiono także konkurs grantowy Instytutu Badań Edukacyjnych dotyczący eksperymentu pedagogicznego, który ma przetestować nowy model kształcenia zawodowego pomiędzy technikiem a inżynierem. Organizacje branżowe oficjalnie zadeklarowały gotowość do współtworzenia podstaw programowych, tworzenia nowych zawodów oraz wspólnej analizy potrzeb kadrowych. Ponadto Ministerstwo Edukacji Narodowej zapowiedziało program doskonalenia doradców zawodowych oraz ogólnopolską kampanię promującą kształcenie zawodowe w latach dwa tysiące dwudziestym szóstym do dwa tysiące dwudziestego siódmego. To właśnie tam ma trafić przekaz do uczniów szkół podstawowych i ich rodziców.
Promocja kształcenia zawodowego jest dla nas, jako dla ministerstwa, bardzo ważna. W przyszłym roku rozpoczynamy promocję kształcenia zawodowego, aby zachęcać młodych ludzi do wyboru tego kierunku kształcenia.
Zarówno resort edukacji, jak i przedstawiciele branży deklarują dalszą współpracę przy tworzeniu nowych zawodów, podstaw programowych i kwalifikacji. Wspólnym celem jest lepsze przygotowanie młodych ludzi do pracy w rozwijającym się sektorze HoReCa.